Joanna Opozda przez wiele miesięcy łączyła pracę i opiekę nad synkiem z nadzorowaniem prac remontowych w nowym mieszkaniu, więc nic dziwnego, że ucieszyła się, gdy dobiegły końca. Jak tłumaczyła jeszcze w ich trakcie tygodnikowi Na żywo, przeprowadzkę do nowego mieszkania uważa za symboliczne zamknięcie nieszczęśliwego rozdziału jej życia, którym było małżeństwo z Antkiem Królikowskim. Nie kryła przy tym podekscytowania perspektywą pójścia na swoje, zainwestowałam oszczędności mojego życia. To jest taka inwestycja moich marzeń. Na razie są białe, puste ściany, ale to zacznie się zmieniać. A za oknem jest wielka piaskownica, która z czasem stanie się miejscem odpoczynku dla mnie i mojego synka. Mam też nadzieję, że właśnie w tym miejscu w końcu zaznamy spokoju. Opozda, zgodnie z obowiązującą obecnie modą, o pomoc w aranżacji wnętrz poprosiła pracownię architektoniczną. Rezultatem pochwaliła się na Instagramie. Kuchnia, którą widać na zdjęciach, jest urządzona według najnowszych trendów, minimalistycznie, lecz luksusowo. Nie zabrakło marmurów, bieli i złotych uchwytów. Można by pomyśleć, że bezosobowe pomieszczenia, nie zdradzające żadnych cech osobowości właściciela, nie powinny budzić wielkich emocji. Ostatecznie pełno takich można znaleźć w każdym katalogu czy magazynie wnętrzarskim. Okazuje się, że kuchni Opozdy mimo wszystko udało się wywołać kontrowersje. Pod zdjęciem ukazał się uszczypliwy komentarz: w tym domu ktoś gotuje. Opozda najwyraźniej chciała popisać się sarkazmem, ale wyszło tak sobie. Skomentowała pytanie krótko, tak, Vincent. Na szczęście nie musiała dodawać nic więcej, bo zadanie obrony jej kuchni wzięły na siebie fanki. Pojawiły się, skądinąd słuszne uwagi, że kuchnia nie musi być zagracona, by spełniać funkcję serca domu. Ja też nie lubię syfu wokół i zapchanego blatu. Więc co to w ogóle za pytanie? Jakby było nawalone, to ktoś inny zapytałby pewnie, czy w tym domu ktoś sprząta. Ludziom nigdy nie dogodzisz. Ja gotuję codziennie, a też mam puste blaty, nie lubię syfu. Po gotowaniu zazwyczaj się sprząta. Zazwyczaj. Zobacz też, zapadła decyzja w sprawie Opozdy i Królikowskiego. Nie ma dla nich innego wyjścia. Joanna Opozda wydała oświadczenie, w którym przeprasza fanów. Kolejny raz ślepo zaufałam ludziom. Antoni Królikowski w ogniu krytyki. Korwin Piotrowska i Minge komentują aferę i stają za Opozdą.